W sobotę plac przed świetlicą w Drygulcu w gminie Wojciechowice zamienił się w centrum tradycji i kultury, a wszystko za sprawą Koła Gospodyń Wiejskich w Drygulcu, które zaprosiło na wspólną potańcówkę. Było pysznie, kolorowo i tanecznie. Na spotkaniu w pięknych, kolorowych strojach ludowych pojawiło się aż sześć kół gospodyń wiejskich, zapewniając wszystkim wyśmienitą zabawę i porcję muzycznych doznań. Jak wyjaśniają panie z K G W Drygulec, udało się to wszystko za sprawą projektu, który dofinansowała Fundacja Artwińskiego.
Realizujemy projekt Potańcówka Wiejska. Kół.
Na przekór wszelkim smutkom. Jest to nasz kolejny projekt. Realizujemy go, to środki na, na dofinansowanie tego projektu pozyskaliśmy dzięki Fundacji imieniem Stefana Artwińskiego w Kielcach.
Dużo się będzie tutaj dzisiaj działo. Co jest w programie?
W programie właśnie teraz są występy kół gospodyń wiejskich. Będą reprezentować swoje stroje ludowe. No i będą reprezentować siebie. Mamy sześć kół, także będzie fajnie, wesoło.
Koło Gospodyń Wiejskich w Drygulcu aktywnie działa już od pięciu lat. Przez ten czas udało się zrealizować wiele ciekawych inicjatyw. Te inicjatywy cel mają jeden – integrować.
Najważniejsze właśnie, żebyśmy się integrowały, a to jest okazja do takich, do właśnie do, do takich spotkań, do takich...
Staramy się właśnie tak działać, żeby nasza działalność polegała właśnie na integracji zarówno mieszkańców, jak również innych grup społecznych, niekoniecznie z naszej miejscowości.
To, że o integrację w tym wszystkim chodzi, potwierdził również Marcin Wróblewski, prezes Fundacji Polemika. To kolejna inicjatywa, którą udało się tym organizacjom wspólnie zorganizować.
Integrowaliśmy się już rok, rok temu, dokładnie na takiej samej imprezie i uważam, że to jest największy sukces, że udało nam się powtórzyć wydarzenie, które zapoczątkowało tak naprawdę naszą współpracę z Kołem Gospodyń Wiejskich na Drygulcu.
Ważna jest taka integracja właśnie tych organizacji.
Jest bardzo ważna, tym bardziej, że właśnie taką integrację, myślę, że pokazaliśmy to dobrze w Bidzinach na, podczas integracji Kół Gospodyń Wiejskich oraz Ochotniczych Straży Pożarnej, oraz pożarnych z terenu gminy Wojciechowice. To właśnie wtedy zobaczyliśmy, jak takie integracje są potrzebne. Powiem więcej, dzięki takim integracjom mm, wiele miejscowości oraz społeczności lokalnych odżywa. I my dajemy tylko tak naprawdę pierwszy impuls. Potem ludzie już sami integrują się, zbierają się, nawet gromadzą się i poprzez takie przysłowiowe zrzutki. Ktoś przyniesie jedną rzecz, ktoś drugą i imprezy się odbywają. Dlatego myślę, że takie pierwsze rozpoczęcie jest bardzo ważne.
Damian Jędrzejewski, radny gminy Wojciechowice, powiedział, że jest to bardzo istotne, że takie inicjatywy oddolne są i mieszkańcy mogą się wspólnie spotykać. Jak dodał, koła gospodyń wiejskich w gminie wypełniły kulturalną lukę.
Mieszkańcy powinni się spotykać jak najczęściej. Mamy na terenie naszej gminy piękne obiekty.
Muszą te obiekty żyć. Uważam, że powinny żyć. Coraz więcej widzimy takich inicjatyw oddolnych i z tego się bardzo jako radny cieszę. Myślę, że w naszej gminie no, brakuje, brakuje właśnie takich ośrodków kultury. Koła gospodyń wiejskich wypełniły tą lukę, świetnie się rozwijają, sporo bardzo, bardzo fajnych dużo imprez organizują. Z tego się bardzo cieszę.
Z takiego spotkania cieszył się również ksiądz Rafał Olszówka, proboszcz parafii w Wojciechowicach.
Tak to jest człowiek skonstruowany, że potrzebuje dla ducha i dla ciała. I to jest bardzo piękna dzisiaj taka inicjatywa oddolna yy, Koła Gospodyń Wiejskich z Drygulcu, żeby to wszystko rzeczywiście tak przygotować pięknie, pokazać nam wszystkim, że można coś pięknego tak oddolnie zrobić rzeczywiście i to jest bardzo fajne dla ciała i jak najbardziej popieramy.
Potańcówka z K G W w Drygulcu przyciągnęła do wspólnej zabawy naprawdę wiele osób, które po szaleństwie na parkiecie mogły zasiąść do wspólnego stołu, gdzie czekały same regionalne przysmaki. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.